Cześć. W tym odcinku omówimy sobie sytuację związaną z Denisem Załęckim. Pokażę Wam konkretne propozycje walk. Drugim tematem będzie zrozpaczona Karolina Kowalkiewicz oraz broniący ją Jan Błachowicz. Zaczniemy jednak od Denisa. Parę dni temu rozprawił się on bez większych problemów z Alanem Kwiecińskim, jednak to właśnie Alan zyskał więcej w oczach publiki po zakończonej walce. O Bad Boyu nie przestaje być głośno za sprawą kolejnych znanych osobistości, które się o nim wypowiadają. Części z nich nie podoba się zachowanie Denisa i chcieliby oni zmierzyć się z nim w ringu czy też oktagonie. W tym materiale streszczę Wam wypowiedzi sportowców o Denisie oraz przedstawię moją opinię na to, z kim on ma największą szansę, żeby zawalczyć. Do końca miesiąca chciałbym dobić do symbolicznych 100 subskrypcji, dlatego będę wdzięczny za każdą aktywność z Waszej strony. Na początku na szybko poruszę wątek Mariusza Pudzianowskiego. O tym, co najsilniejszy człowiek na świecie sądzi o Denisie, możecie usłyszeć w moim poprzednim materiale. Pudzian 6 lutego na swoim profilu na Facebooku zamieścił taki oto post. Niby nic ciekawego, jednak pomijając te komentarze, mogliśmy zobaczyć, co najsilniejszy człowiek na świecie sądzi o Denisie. Sugeruje on, że nie zna Bad Boya, jednak chyba wszyscy doskonale wiemy, w jakim tonie miała wybrzmieć ta wiadomość. Walka ta w najbliższym czasie na pewno się nie odbędzie, po pierwsze z braków chęci Mariusza, a po drugie przez to, że do Denisa ustawia się długa kolejka zawodników. Na temat Denisa wypowiedział się również były mistrz UFC kategorii półciężkiej Jan Błachowicz. Wypowiedź cieszyńskiego księcia możecie zobaczyć w tym momencie.
Nie widziałem High League, nie było mnie wtedy w domu, więc nawet nie miałem możliwości. No ale dla mnie to jest takie typowo, wiesz, no nie jest to sportowe zachowanie, no nie, z tego co widziałem. Nie wiem, jak tam historia cała wygląda między nimi, no ale takie zachowanie, wiesz. No ja bym to inaczej rozwiązał, nie?
Przejdźmy teraz do zawodników, z którymi Denis ma szansę, żeby zawalczyć. Pierwszym z nich jest raper Alberto, który w wywiadzie z Mateuszem Kaniowskim zadeklarował chęć do stoczenia takiego pojedynku. Byłby to zapewne pojedynek do jednej bramki, gdyż Alberto nie ma żadnej profesjonalnej walki na swoim koncie. Gdyby pojedynek odbywał się na zasadach 3 rundy po 5 minutach w KSW, to jego szanse zdecydowanie by wzrosły, jednak w federacjach freak fightowych rundy trwają po 3 minuty. Mimo to osobiście podoba mi się, że Alberto mierzy wysoko. Mateusz Kubiszyn, znany w większości z wygrania turnieju Gromda, również ma chrapkę na pojedynek z Denisem. Trzykrotny mistrz świata w kickboxingu w walce finałowej pokonał kolegę Denisa, Krystiana Tysona Kuźmę. Zanim jednak doszedł do finału, pokonał Chuligana, Łazara oraz Dawida Maximusa Żółtaszka. Kubiszynowi nie spodobało się zachowanie Denisa, a skrót jego wypowiedzi możecie zobaczyć w tym momencie.
Denisa, tak? To o tobie mówię, Denis, bad boyu.
Tak jak w twoim przypadku rozumiem, że mogło ponieść emocje na face to face, że można kogoś gdzieś tam odepchnąć, czy tam spoliczkować, ale jeżeli planuje się te wszystkie akcje od samego początku i za każdym razem, kiedy spotykasz się ze swoim przeciwnikiem, bijesz go w twarz, pokazujesz tylko tym, że masz bardzo malutkie jajeczka, a nie cojones, jak ty to mówisz, wielkie, najzwyczajniej w świecie, no kurwa, no wychodzi właśnie to, że kurwa w kibicowskim świecie kurwa nie ma zasad. Teraz moja prośba, bardzo serdeczna, do włodarzy Gromdy. Dajcie mi tą walkę z Denisem. Nieważne, czy pozwolicie mi walczyć na w jakiejkolwiek innej federacji, czy zrobimy to na Gromdzie. Po prostu kurwa zróbmy to.
Na kanale Fan Sportu TV został opublikowany wywiad z Don Diego, w którym w takich słowach wypowiedział się o Denisie.
Skoro masz zasady, to się ich trzymasz, tak? A nie, że powodujesz sobie, że no do tej walki wyłączam zasady, zachowuję się jak frajer, później po walce wracam i dalej jestem sztywny. No nie do końca chyba tak to wygląda, nie?
Ostatnią osobą, którą omówię w tym materiale, jest Vasyl Halycz, który miał już okazję mierzyć się z Denisem na gali Gromda 3. Pojedynek zakończył się wówczas w drugiej rundzie, a zwycięzcą walki został Vasyl, jednak Bad Boy przystępował do walki z kontuzją. Po ostatnim pojedynku na gali High League 2 Ukrainiec w taki sposób wypowiedział się o Denisie. Gratulacje ci, ledwo wygrałeś z typem, który waży 20 kg mniej. Ja bym rozjebał cię w 30 sekund. Zamieścił on również takie dwa filmy.
Ja pierdolę, kurwa, już się nie przygotowałem. Co ty jeszcze będziesz pierdolić, kurwa? Może rękę złamałeś miałem, kurwa, przy tym, albo nie wiem.
Denis uważa, iż należy mu się rewanż. Dla Vasyla również byłaby to fajna okazja do zarobienia pieniędzy, dlatego uważam, że jest to bardzo prawdopodobne, że dojdzie do drugiego starcia między nimi. W poniedziałek na swoim Instagramie Kowalkiewicz ogłosiła, że zamierza kontynuować karierę sportową. Jeden z portali branżowych zrobił o tym artykuł, w którym w komentarzach można było przeczytać wiele krytyki w stronę Karoliny Kowalkiewicz. Polka bardzo źle zniosła krytykę i zareagowała na nią, wrzucając takie oto instastory.
Człowiekowi robi się cholernie przykro. Naprawdę, ja nie wiem, co ludzie mają w głowach. Poczytałam komentarze ludzi. Powiem wam, że naprawdę jest mi cholernie przykro. I w ogóle tego nie rozumiem, z jaką łatwością można na drugiego człowieka wylewać takie wiadro pomyj, oceniać jego życie, nie mając pojęcia o tym życiu,
Na całą sytuację zareagował Jan Błachowicz, używając następujących słów. Ci wszyscy, którzy hejtują, no to są po prostu za przeproszeniem jebnięci w łeb i tyle. W programie Koloseum Karolina odniosła się do sytuacji w następujący sposób. Ogólnie jestem beksą. Płaczę z wielu powodów, a wtedy miałam akurat gorszy dzień. Przeczytałam te komentarze i coś mi puściło. Na pewno każdy sportowiec zetknął się z hejtem na pewnym etapie. Każdego dnia, kiedy sprawdzam media społecznościowe, to muszę zmierzyć się z takimi wiadomościami. To nie jest przyjemne. Jak ludzie mogą zachowywać się w taki sposób? To ich jedyna rozrywka w życiu? Miejmy nadzieję, że w przyszłości nie będzie wylewało się na nią aż tyle hejtu, a nawet jeśli, no to liczymy na to, że Karolina będzie sobie w stanie z nim poradzić. Nie każdy radzi sobie z nim dobrze, jednym to spływa, inni natomiast bardzo go przeżywają. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału do końca, mam nadzieję, że Ci się podobało i widzimy się w kolejnych filmach.